Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zaczynamy temat dla reportera. Jest Leszek Wspaniały w studio. Dzień dobry.
Dzień dobry, jest też Kasia Prałat-Idzik od samego rana, a my witamy w co? W imieniny miesiąca, 7.7. 7 lipca, piątek.
No tak, zgadza się.
Ostatni temat dla reportera w tym tygodniu, ale oczywiście czekamy na pierwszy telefon, bo w sobotę i w niedzielę od tematu dla reportera będziecie odpoczywać, wracać będziemy po weekendzie, natomiast oczywiście, żeby ten weekend był piękny, przyjemny, to możecie go sobie zaplanować z działem co, gdzie, kiedy i nie przegap portalu regionu miedziowe.pl 726 114 114. Zapraszamy serdecznie do telefonowania. Mamy też dla Was najświeższą galerię zdjęć z wczorajszego wydarzenia, eventu Jurka Górskiego i jego teamu, a mianowicie na osiedlu Kopernika. Tym razem już żadna pogoda tutaj planów nie pokrzyżowała, no chyba że ci, co nie lubią gorąca, to szukali odrobiny cienia, żeby się schować, ale animatorzy, którzy byli na terenach zielonych w okolicach Keplera i Galileusza, nie pozwolili na nudę. Zresztą sprawnie też dziadkowie, babcie, rodzice, opiekunowie brali udział w tych zmaganiach. Śmiechu było co niemiara, ale też zabawy przede wszystkim. Na zdjęciach możecie sobie zobaczyć, jak to wyglądało, bo to nie tylko dmuchańce, ale również szereg atrakcji ruchowych przygotowanych przez animatorów od Jurka Górskiego. Kolejne tego typu wydarzenie dopiero w sierpniu, 3 sierpnia, tym razem na bulwarze Nadodrzańskim. Zapraszamy serdecznie, możecie sobie czas zaplanować, a zaplanować też możecie telefon do nas.
O, właśnie, 726 114 114. Gorące to na pewno była atmosfera wczoraj, ale pogodowo to bez przesady, tak gorąco to jeszcze nie było. Gorąco to będzie dzisiaj, jutro i pojutrze. Weekend gorący, dzisiaj 28 stopni, w niedzielę 32.
O jacie, to nieźle.
Mhm. Lato.
<laughs> No tak, nie narzekajmy, że jest gorąco, bo potem przyjdzie jesień i będziemy tęsknić za tym ciepłem, tak więc wtedy była, a w lecie było tak fajnie, bo było ciepło, gorąco, no od tego jest lato, a jak będzie zima, to będzie zimno, chociaż te ostatnie zimy na szczęście nas troszkę oszczędzają, jeśli chodzi, tak, takie pluchowate nawet.
O, na pewno, na pewno. Takie jesienne są.
Tak, drodzy słuchacze, temat dla reportera. Czekamy na wasze zgłoszenia, telefony, informacje, ewentualnie kwiaty i motyle. Zapraszamy serdecznie, czekamy na was do 9:45. Jesteśmy do waszej dyspozycji.
Tak, dzwońcie, telefonujcie, opowiadajcie, co można by zmienić w naszym regionie na lepsze, co można by poprawić, a może coś już się poprawiło. A już teraz odbieramy pierwszy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry pani. Proszę panią, ja dzwonię w sprawie obsługi przez Tauron. Mamy punkt obsługi na Armii Krajowej. Ja dzisiaj tam poszłam, bo mam sprawę. No i okazało się, że jestem w kolejce 21. Wszyscy stoją przed biurem, no bo jest czynne <clears throat> od 8:30 do 16:00, 3 razy w tygodniu, nie cały tydzień, 3 razy w tygodniu. Tam są zawsze tłumy ludzi, proszę panią. No, proponują, żebyśmy sobie załatwiali przez internet. Ja próbuję załatwiać przez internet, ale ten ich serwis, mój Tauron, jest kolejny trzeci bodajże albo czwarty miesiąc serwisowany. Teraz jest serwisowany od 1 lipca do 24 lipca. I nie można po prostu nic załatwić, bo nawet jak się dzwoni na telefon, to odzywa się bot i na przykład słyszę: powtórz pytanie, nie rozumiem cię. Wie pani, ja czegoś też tu nie rozumiem. Jak można tak traktować klientów? Był cały tydzień, jest 3 dni w tygodniu. Tłumy ludzi, czy to im też nie przeszkadza? Czy my nie mamy prawa do normalnego załatwienia sprawy, jak coś chce? Tam się nie idzie, bo się chce, tylko się musi. Czy państwo możecie gdzieś to nagłośnić? Może by przywrócili tę obsługę przez cały tydzień, żeby rozładować te kolejki, żeby nie było tej frustracji, wie pani. No, gdyby pani posłuchała, co ludzie mówią w tych kolejkach, to
Wyobrażam sobie.
Ja
no pani sobie wyobraża, ale proszę państwa, to jest jedyna kolejka w Głogowie, gdzie taka jest.
miałem okazję kilka tygodni temu też załatwiać sprawę i też miałem okazję słuchać, co tam klienci mówią na ten temat. Natomiast no oczywiście takie zapytanie do Tauronu skierujemy, czy jest szansa, aby pięciodniowy tydzień pracy tutaj wydłużyć.
No zrozumcie państwo, kiedyś było na Nadbrzeżnej. Człowiek mógł tam spokojnie sobie pójść, załatwić sprawę. Teraz jest to twierdza. Nikt nikogo tam nie wpuści. Tu 3 razy w tygodniu było tydzień. Ja rozumiem, jak było zamknięte, bo była pandemia, ale teraz już pandemii nie ma. Wszyscy się otwierają na klientów. Jest POK na Alei Wolności PGNiG. Tam człowiek spokojnie pójdzie, załatwi sprawę. A tu no szaleństwo po prostu. Bardzo proszę, nagłośnijcie to państwo, może wreszcie oni się opamiętają i będą nas traktować jak normalnych klientów, którzy chcą coś załatwić, bo mają u nich sprawę. Ja mam na przykład sprawę z fakturą, którą źle wystawili. I gdzie ja mam z tym iść?
Jak się próbuje, wie pan, bo można się przez ten to mój Tauron umówić, nie, no tak, przez ten ich serwis umówić, to jest za miesiąc wizyta dopiero. No ludzie, faktura jest za jakiś czas, trzeba zapłacić, a nie można wyjaśnić błędów.
Też tego doświadczyłem, bo jak się umawiałem przez internet, to musiałem 3 tygodnie poczekać, żeby się tam dostać. To fakt.
No właśnie, i wie pan, tam 3 tygodnie, tutaj kolejki niesamowite, gorąco, no dzisiaj sami państwo wiecie, jak jest i tam ci ludzie stoją, wachlują się, ocierają pot z czoła, no przecież to nie jest ten czas, proszę państwa, żebyśmy tak stali i potulnie czekali, aż jaśnie Tauron, wielki koncert, próbuje z nas, czy wysłuchać nas. No coś tu jest po prostu chyba nie tak.
Znaczy jedno co trzeba oddać paniom, które tam pracują, są bardzo miłe i pomagają we wszystkim, natomiast no...
Wie pan, ja do tych pań nie mam naprawdę zastrzeżenia, absolutnie, bo nie można mieć, ja je podziwiam, że one pracują tak i wysłuchują od ludzi to, co wysłuchują, no ale niech się nie dziwią temu.
Domyślam się. Tak jak mówię, postaramy się dowiedzieć, czy ma ta firma, spółka w planach wprowadzenie pięciodniowego tygodnia pracy, jeśli chodzi o to biuro obsługi klienta.
Ale wie pan, taki 5-dniowy tydzień pracy był.
Tak.
Dlaczego go zmieniono?
No właśnie, czy to kwestie oszczędnościowe, czy kwestie pandemiczne, ale tutaj te obostrzenia od 1 lipca zostały zniesione, tak więc myślę, że pytanie będzie zasadne, czy zamierzają wrócić do 5 dni obsługi. No i
Bardzo proszę poruszyć ten temat. Dobrze, może się coś zmieni, może wie pan, jak zaczniemy naciskać na nich, to zaczną nas traktować jak petentów, klientów, którzy płacą na ich utrzymanie.
a druga sprawa, że faktycznie jeśli chodzi o aplikację, to przyznam się szczerze, że też mnie trafia, bo co chwileczkę jest, prace serwisowe trwają i tak trwają i one już trwają od początku roku tak naprawdę.
No tak, tak, ma pan rację, tak właśnie jest.
No tak pani wspominała.
No tak chyba nie powinno być, prawda?
Zgadza się. No nie powinno być. Pani ma rację oczywiście i bardzo dziękujemy za ten telefon i za to zgłoszenie. Notujemy, będziemy dopytywać, co z tym fantem da się zrobić na lepsze, bo liczymy na to, że jednak będzie szczęśliwy finał tej sprawy, więc zachęcamy do słuchania tematu dla reportera. W najbliższych dniach mam nadzieję, że otrzymamy odpowiedź. Serdecznie pozdrawiamy, do usłyszenia i czekamy na kolejne zgłoszenia.
Tak.
726 114 114.
Tak jak tu nasza słuchaczka powiedziała, kwestia faktur. No, spóźnimy się 2 dni i za chwileczkę dostajemy SMS-a na przykład, że jest opóźnienie w terminie płatności, ale jak już mamy czekać, no to sobie czekajcie pod drzwiami, bo tak, ma płacić trzeba.
A płacić trzeba, bo później są problemy.
Tak jest, mamy telefon kolejny.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, wie pani co, ja chciałam zgłosić taki temat. Na ulicy Cisawej jest <clears throat> dość duża dziura w chodniku.
Na wysokości działek, czy troszkę dalej?
To jest na wysokości, tak, to jest na wysokości w sumie Mastera. Gdzieś tam troszeczkę wyżej. I ta dziura jest przy rowie. A tam jest nieoświetlony, także tam nie trudno, żeby ktoś wpadł nogą i dość duża dziura jest.
Mhm.
A nie wiadomo, gdzie to zgłasza, czyja to jest ulica w ogóle.
No, powiatowa droga, tak więc zgłosimy do powiatu.
Proszę?
Mówię, że powiatowa droga, to zgłosimy do starostwa. Bardzo dziękujemy.
Tak, jest dość duża dziura. Dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No i dziurę w chodniku na Cisawej zgłosimy.
No chyba już od dłuższego czasu jest tam takie zapadlisko w chodniku.
Tak?
Mhm.
Kasiu, a ty byłabyś uprzejma mi zrobić zdjęcie jadąc do domu? Czy będzie ciężko?
Dzisiaj na pewno nie będę miała możliwości.
To ja tam podjadę, to ja podjadę, zobaczę, jak tam sytuacja wygląda. Tak więc, no, rozdzwoniliście się, drodzy słuchacze. To czekamy i na kolejne telefony.
Bardzo dobrze.
A może jakieś kwiaty i motyle, bo bardzo lubicie ten nasz charakterystyczny dżingiel dziękczynny, że tak powiem, jeśli...
Dżingiel dziękczynny.
No tak.
Pierwszy raz to słyszę. Dobra.
A tak sobie wymyśliłem, tak na szybko. A dlaczegoż by nie?
Fajnie, fajnie, podoba mi się. 726 114 114. Czekamy na kolejne zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Czasami bywają tematy, które bulwersują. Też z takimi można zadzwonić. Czasami apele pojawiają się do słuchaczy, do mieszkańców naszego regionu, aby zachowywać się w odpowiedni sposób. No tutaj dotyczy to różnego rodzaju tematów. Czekamy na kolejne zgłoszenia. Jeszcze mamy trochę czasu, bo do 9:45 czekamy.
Tak, tym bardziej, że po drodze pewnie będzie przerwa, ale zanim przerwa, to telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie parkingu. Halo?
Tak, słuchamy. Parking.
Którego parkingu?
Który parking, w jakiej miejscowości i o co chodzi?
No, wie pani, w Głogowie.
Tak.
To jest tak, ulica Morcinka. Cała ulica od Obrońców aż do Wojska Polskiego jest zrobiony parking, gdzie samochody stoją prostopadle do ulicy. A jest odcinek przy bloku numer 18, gdzie stoją wzdłuż ulicy. Jest ciasno. Na podwórku w środku bloku też jest ciasno, także tam jak śmieciarka wjeżdża, to kombinują tam ewolucje różne. Czyż nie można przesunąć tego chodnika na tym odcinku przy tym bloku i zrobić też takiego parkingu, żeby parkować do ulicy prostopadle? Tak staje tam 12 samochodów, a gdyby zrobić ten parking, wyprostować ten chodnik i przesunąć go lekko na trawnik, to zmieściłoby się 30 samochodów.
No dobrze, notujemy to i będziemy dopytywać w takim razie. Przekażemy pana sugestię.
Czyja to jest, w czyjej to jest gestii, czy to jest miasta, czy spółdzielni.
Mhm.
To jest odcinek gdzieś około 90 metrów. To by się zmieściło 30 samochodów spokojnie.
To jest na wysokości Morcinka jakich numerów?
To jest pewnie tam bliżej wojska,
18.
18.
bliżej Wojska Polskiego.
Bliżej Wojska Polskiego, tak, kojarzę.
I można byłoby wydzielić jakiś odcinek, żeby był parking płatny. I wtedy byłoby dużo luźniej, bo tak to jest normalnie, a stawianie samochodów wzdłuż ulicy, to jakie tam też ewolucje różnie, bo jeden stanie bliżej, to tego miejsca jest więcej, a drugi...
Ale sugerowałby pan, żeby ta strefa płatnego parkowania była również właśnie przy tym bloku?
No można to zrobić byłoby, gdyby ten parking był wydłużony dalej, to można byłoby zrobić tą strefę częściowo, tak jak jest przy Mogadorze.
Mhm. Mhm. No dobrze, to mamy temat zapisany. Leszek wszystko szczegółowo notuje. Bardzo dziękujemy za telefon.
Tak.
Serdecznie pozdrawiamy. Do usłyszenia.
Dziękujemy ślicznie.
I mamy kolejny temat, tym razem dotyczący parkingów.
Parkingi.
Też zawsze gorący temat.
Oj tak. 726 114 114. Kasiu, przerwa czy za chwileczkę?
Tak, teraz robimy przerwę i drodzy słuchacze, za chwilę znów do nas dzwońcie, opowiadajcie, co można by zmienić w naszym regionie. No i druga część naszej audycji rozpoczęta 726 114 114. Czekamy na telefony.
A kontaktujecie się z nami na przeróżne sposoby. Oczywiście temat dla reportera jest po to, aby do nas zadzwonić, ale niestety nie wszyscy mogą, bowiem tak jak napisał do nas jeden z naszych słuchaczy, nie może zadzwonić, bo pracuje w bardzo dużym hałasie i tak by go nie było słychać. Natomiast chciałby dedykować i poprosić o kwiaty i motyle dla właśnie tych pań, które pracują przy obsłudze klienta w Tauronie, za wytrwałość i ogromną pomoc.
Za chwilę będziemy emitować w takim razie te kwiaty i motyle.
Tak.
Teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę panią. Ja chciałbym zgłosić temat cmentarza komunalnego na Krzepowie. Kwatera już dawno została zakończona, a kupy ziemi i kamieni zostały od lewej strony od płotu i to leżą. To już prawie 2 lata jest tam jedna kupa jest.
Mhm. Ziemia, kamienie na Krzepowie na cmentarzu.
No i dzwonione było to, kazano, że to będzie, jak to powiedzieć, że w trakcie sprzątania są. No i wpływu na to nie ma. Krzepów komunalny.
Mamy zanotowane, będziemy dopytywać o sytuację w tym miejscu, dobrze?
Dobra, dziękuję.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Pozdrawiamy serdecznie.
No i będziemy czekać na kolejne telefony 726 114 114. No to przypomnij, Leszku, dla kogo i dlaczego gramy Kwiaty i motyle wysyła.
Tak, za wytrwałość i ogromną pomoc dla pań, które pracują w obsłudze klienta w Tauronie.
No i liczymy na to, że panie z Tauronu będą miały nowe koleżanki i nowych kolegów w obsłudze klienta, <laughs> że będzie 5-tygodniowy tam system pracy. A może nawet 6. Przecież w sobotę niektórzy też pracują.
Też, dokładnie. No cóż, spróbujemy się dowiedzieć, zobaczymy, czy sytuację w tym miejscu da się poprawić. Natomiast w temacie dla reportera macie jeszcze czas do 9:45, żeby do nas zatelefonować i poinformować o sytuacjach, które was zdenerwowały, albo macie jakieś pomysły na pewne rozwiązania, to oczywiście też z chęcią je zapiszemy i będziemy przekazywać dalej.
Tak jest, 726 114 114. Drodzy słuchacze, telefonujcie, opowiadajcie, co można by poprawić w naszym regionie, co może już się poprawiło, może właśnie jeszcze kwiaty i motyle będziemy wysyłać komuś w ramach podziękowania za naprawę sytuacji. No oczywiście z całego Zagłębia Miedziowego dzwonicie, z Lubina, z Polkowic, z Głogowa i jeszcze innych miejsc, więc zachęcamy, zapraszamy. Z Zagłębia Miedziowego po prostu. Możecie do nas zadzwonić pod numer 726 114 114. Kolejna osoba dzwoni już teraz. Dzień dobry. Bardzo prosimy ściszyć radio i opowiadać, co można by poprawić w naszym regionie. No chyba że wysyłamy kwiaty i motyle, no to opowiadać za co i dla kogo. No na razie słyszę tylko siebie, a chcielibyśmy usłyszeć słuchacza, słuchaczkę.
Proszę ściszyć radio.
Prosimy o ściszenie radia albo przejście do innego pomieszczenia, gdzie nie będziemy słuchać siebie u kogoś w telefonie. No nie, nie uda się porozmawiać, w takim razie no nie pogadamy.
No nie. Ach.
726 114 114 albo proszę ściszyć radio i jeszcze raz wybrać numer 726 114 114, żeby było nam zdecydowanie łatwiej usłyszeć, jaki temat zgłaszacie.
Może teraz.
No to może teraz uda już się porozmawiać. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Halo?
Tak, słuchamy.
Radio, słuchaj pan, ja tu z Lubinia.
Z Lubina, tak?
Tutaj mamy taki niby parking, niby nie parking. To jest koło dużego kościoła numer blok 1 i zagrodzone jest całkiem. Ani pogotowie, ani nic nie może wjechać. Całkowicie zagrodzone. Wszędzie słupki są. Pogotowie jechało, no jak tu wjedzie, nie wjedzie nigdzie. Koło dużego kościoła wycięli wszystkie drzewa. Były drzewa, było pięknie, wszystko powycinali. Ani parkingu niewiele nie ma, ani niczego. Możecie tu przyjechać i zobaczyć.
To jest przy jakiej ulicy?
Jest Mikołaja Reja, ale koło dużego kościoła.
Reja.
Duży kościół naprzeciw dużego kościoła, blok jest jedynka, jeden.
Mhm.
Dobrze, mamy zanotowane, będziemy sprawdzać.
Tak jest.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy za telefon, serdecznie pozdrawiamy, do usłyszenia i czekamy na kolejny 726 114 114.
Tak, do 9:45 macie jeszcze czas, czyli niespełna 9 minut wam pozostało, drodzy słuchacze, a my dzisiaj, Kasiu, też będziemy po południu zapraszać.
Tak, będziemy zapraszać, bo weekend za pasem i będą zapraszać pani Małgorzata Życzkowska-Czesak, dyrektor Centrum Kultury Muza w Lubinie i pani Krystyna Huzarewicz na wakacyjny koncert w Altanie. Muzyczna Altana zaprasza już w ten weekend, no ale chyba jeszcze jakąś ciekawostkę panie będą miały, ale to po południu usłyszycie, drodzy słuchacze. Teraz kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, bo ja prowadzę auto. Proszę odczytać wiadomość na Messengerze. Dziękuję.
A ja też nie, kompletnie.
Nic nie zrozumiałam. Autobus tylko usłyszałam słowo.
A reszty nie. Troszkę
I dziękuję usłyszałam. A resztę nic nie zrozumiałam.
nie wiem, o co chodziło w tym telefonie.
<laughs> Ja też nie.
Może słuchaczka jeszcze raz się zdecyduje zatelefonować do nas, zobaczymy. Natomiast no właśnie, takie telefony też się nieraz zdarzają.
Telefon zagadka.
Telefon zagadka, tak jest, dokładnie.
Co tam się dzieje? <laughs> To już było o 7:15.
<laughs> Co tam się dzieje?
Ekspresowo dzisiaj zresztą rozwiązanie konkursu. Już w pierwszym telefonie była prawidłowa odpowiedź. 726 114 114. Drodzy słuchacze, 9:37 na zegarze, do 9:45 jeszcze czekamy na wasze telefony. No może tym razem już uda się wysłuchać słuchacza, słuchaczki. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja odnośnie tego niesłyszalnego telefonu. Ta pani mówiła, żebyście państwo czytali wiadomość na WhatsAppie.
Ach, rozumiemy.
To było słychać.
Dobrze, to dziękujemy. Dziękujemy za podpowiedź i wyjaśnienie.
To chyba prędzej na Messengerze, bo na WhatsAppie to nie.
No, to
Ale w każdym razie <laughs> bardzo, bardzo dzięki.
tak.
Nasz słuchacz ma lepszy słuch niż my.
Zdarza się. 726 114 114. W takim razie zaraz dowiemy się czegoś nowego.
Już wiem, o co chodzi.
Kolejne zgłoszenie drogą internetową.
Tak, przez Messengera. Dzień dobry, proszę kwiaty i motyle za wykoszenie trawy pod znakiem w Nielubi. Kamiona nadal na wyjeździe na Nielubie w trawie i makach stoi. <laughs> Pozdrawiam. No
Czyli nie wykoszone.
ale jedna część wykoszona.
A jedna część.
Tutaj. Czyli myślę, że kwiaty...
Czyli tak do połowy gramy, czy jak?
Nie, gramy całość, bo za jedno miejsce zagramy całość, a jak otrzymamy informację, że to drogie miejsce jest wykoszone, to potem będziemy kolejne kwiaty i motyle dedykować.
No dobrze, no to wysyłamy.
I dziękujemy temu panu, który nam wyjaśnił, co słuchaczka miała na myśli, co do nas mówiła. Także nam się przydają nasi słuchacze do współprowadzenia audycji.
Tak, dokładnie. Często też wywoływana jest dyskusja. Jedni mają jedno zdanie, inni kolejne, i riposta, i dyskusja. I o to tam nam też chodzi w temacie dla reportera. Mamy kolejne zgłoszenie przez Messengera naszego radiowego, Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Za chwileczkę też będę tą informację przekazywał, gdzie trzeba oczywiście. Temat wraca. Fontanna na osiedlu Kopernik. Nie wygląda najlepiej, przynajmniej tak na zdjęciu. To się tak, coś tu jest nie halo.
Brudno, czy co?
Tak więc będzie trzeba zainterweniować.
726 114 114. Jeszcze czekamy na telefony, jeszcze mamy 5 minut audycji. Drodzy słuchacze, no i szkoda byłoby właściwie chyba prezentować muzykę, skoro możecie do nas jeszcze zadzwonić i dorzucić swój temat, a może jeszcze kwiaty i motyle dorzucić do dzisiejszej porcji. Zapraszamy, zachęcamy, korzystajcie jeszcze z tego czasu, kiedy jesteśmy dla was, dyżurujemy przy telefonie, notujemy wszelkie tematy, no a później będziemy się dowiadywać, co można by poprawić w regionie.
Tak, ostatnie 5 minut tematu dla reportera. Czekamy, drodzy słuchacze. Dzwońcie śmiało, bo tak jak mówiłem, w sobotę i w niedzielę od tematu dla reportera odpoczywacie. Będziemy wracać do was po weekendzie oczywiście.
Tak jest. Na początku tygodnia, Leszku, opowiadałeś, że fantastycznie wyglądały prezentacje zespołów podczas festiwalu Świat pod Kyczerą.
Tak.
No i drodzy Państwo, powtórka z rozrywki. No w pewnym sensie powtórka z rozrywki. Dodatkowe koncerty jeszcze są możliwe w ten weekend, więc zapraszamy do dwóch miejscowości. Wczoraj o tym na naszej antenie opowiadał pan Bogusław Godlewski, dyrektor CK Polkowice. Jeszcze Świat pod Kyczerą będzie w ten weekend w naszym regionie, w Sobinie już dziś o 20:00. To będą zespoły z Serbii i z Maroka, a jutro, 8 lipca, w miejscowości Tarnówek zespół z Meksyku. Także jeszcze jak...
Międzynarodowo i światowo.
Tak, właśnie, jeśli ktoś przegapił tydzień temu Świat pod Kyczerą, no to może jeszcze nadrobić zaległości, a kto był i mu się bardzo, bardzo podobało, to może to powtórzyć. Zapraszamy. Szczegóły też są u nas w portalu miedziowe.pl. No i jeszcze innego rodzaju atrakcje i podpowiedzi, jak spędzić weekend w naszym regionie.
A spędzić będzie można na pewno na świeżym powietrzu, bo ma być ładna pogoda.
O tak, no i jak na świeżym powietrzu, to na przykład szanty w porcie na świeżym powietrzu, więc znów koncertowa propozycja, ale tutaj już takie morskie opowieści, to na Głogowskiej Marinie jutro o 19:00.
Zapraszamy serdecznie. Będzie można nie tylko pod chmurką, ale przy dobrej muzyce spędzić czas. Czy ostatnie 3 minuty zaobfitują u nas w jakieś telefony? No to zależy głównie od was, drodzy słuchacze. Zapraszamy serdecznie. Temat dla reportera w imieniny miesiąca 7 lipca trwa.
Te siódemki też się pojawiają w liczniku do końca roku. Dni ile pozostało? 177.
O proszę, ale się fajnie zgrało.
Szczęśliwa siódemka, szczęśliwy dzień może.
Ale jakbyśmy zliczyli, to mieliśmy ile? 7 telefonów? <laughs> Dobrze, już skończmy z tymi siódemkami.
No nie wiem, czy nie więcej.
Ale w naszym numerze telefonu też jest siódemka.
Nie, no może faktycznie koło siódemki. No tak.
726 114 114. Dzwońcie, drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony.
Czternastki jakby podzielić, to znów są siódemki.
Ja cię nie mogę, ty, no po prostu dzisiaj jedziemy równo z siódemkami.
Nie wiem, czy te siódemki nie są jakimiś dzisiaj szczęśliwymi liczbami.
To w coś by trzeba było zagrać.
No, może tak.
Jakaś szczęśliwa siódemka. Jest telefon, proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Mam prośbę o interwencję, bo to chyba jest droga krajowa w stronę Borku do gminy Pęcław, za gminę Pęcław.
Słuchamy.
Wszystkie te drogi, co należą do zarządcy chyba krajowego i do starostwa. Wszystko jest tak zarośnięte, że tam się nikt tego nie interesuje. Trawa już wylega na ulicę, jeśli by była tylko możliwość zainterweniowania, bo naprawdę nie wiem, do kogo to się zwrócić.
Mhm. Od Borku do Pęcławia, tak?
No w sumie tutaj już jak się wjeżdża od tego skrzyżowania, jak na Przedmość i gmina cała Pęcław, to mówię, to aż popawa na zgrozę, bo wjeżdżając w powiat polkowicki, wszystko pięknie wykoszone, a nasz powiat głogowski naprawdę może się wstydzić tylko nic poza tym, nie?
Mhm. Sprawdzimy, czyja to jest droga i kto powinien...
Znaczy ta akurat z tego co wiemy, to jest droga wojewódzka w kierunku do gminy Pęcław, potem się rozjeżdża na drogę powiatową i dalej wojewódzka, także no, tam już się rozjeżdżają te dwie drogi na skrzyżowanie właśnie na Leszkowice i na Redków, ale to wszystko jest pozarastane nadal, nikt tam nie interweniuje, nawet powiat, ani po prostu zarządca tej drogi wojewódzkiej, nie?
Mhm. Mhm. No dobrze, mamy zanotowane. Będziemy dopytywać, kto za to odpowiada.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. No tak naprawdę to nie jedyna trasa w regionie, która ma tak pozarastane pobocza. No, służby nie wszędzie zdążyły na czas. A czas tematu dla reportera właśnie dobiega końca. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze zgłoszenia, telefony, za kwiaty i motyle dedykowane i przez telefon, i przez naszego radiowego messengera. Bardzo dziękujemy. Odwiedzajcie portal miedziowy.pl, słuchajcie Radia Elka Zagłębia Miedziowego, a my z tematem dla reportera wracamy w poniedziałek o 9:15.
Poniedziałek, oczywiście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.